Dobrze. W tej części praktycznej chciałbym przedstawić, jak zrobić dynamiczny URL, który będzie wyświetlał, przepraszam, jakieś dane z bazy danych. Niech to będą chociażby takie oto dane z bazy MongoDB. No i w tym celu najpierw instalujemy odpowiedni pakiet Pythonowy. Jak już się zainstalował, to przechodzimy do pliku settings.py. Mamy tu przygotowaną wcześniej zawartość. Chodzi mi oczywiście o naszą aplikację główną. Zobaczmy, jak nazywa się nasza baza danych. Django. Tutaj proszę uważać na te connection stringi, gdyż one mogą być różne w różnych bazach danych Mongo. No dobra, to działajmy dalej. Teraz dajmy dynamiczną ścieżkę, o której ja wcześniej mówiłem. Tak jak mówiłem, te wszystkie funkcjonalności związane z artykułami będą umieszczone w aplikacji main i do pliku URLs.py, z tej racji, że to będą widoki pod jakimś nowym URL-em, musimy je zadeklarować. No i jednym słowem to co się pozostało. Teraz zadeklarowaliśmy, że pod takim URL-em, z czego w miejscu sluga może być wstawione cokolwiek, chcemy wyświetlać taki widok. Starczy ten widok dodać do istniejących widoków. Zaznaczamy kod, kopiujemy.
Brakujące elementy importujemy. Tak to powinno wyglądać. No i ostatnią rzeczą, jaką powinniśmy zrobić, żeby to zadziałało, jest stworzenie odpowiedniego szablonu. To już mieliśmy wcześniej omawiane, z tym mam nadzieję, że nikt nie będzie miał kłopotu. Będzie dziedziczy po szablonie bazowym, standardowo, i po prostu podmienia tytuł i w treści wypisuje hardkodowany nagłówek article content i wkleja to, co chcemy, żeby było umieszczone w szablonie. Warto zaznaczyć, że ten argument w funkcji renderującej, że tak się wyrażę, może być wykorzystany w naszym szablonie. Mamy tu taki oto szablon, który przed chwilą utworzyliśmy i ten argument content możemy wykorzystywać i wykorzystujemy do wyświetlenia go. W tym przypadku jest to zawartość, którą pobierzemy z bazy danych. Weźmy sobie tutaj serwer sobie uruchomiliśmy. Wystarczy sprawdzić, co się wyświetli. No i jak patrzymy na przeglądarkę, to wyświetla się artykuł, content i sam content. No i to jest, nie, to jest, o ile to jest hardkodowane, to to jest pobierane z bazy danych.
No, jak widać. Tak więc udało się nam stworzyć dynamiczny URL, który według pobieranego adresu pobiera z bazy danych określony rekord i jego zawartość wyświetla na stronie.